Tu jest wejście i się idzie takim, nie wiem, z dwóch stron jest mur i za zakrętem cała impreza, raczej impreza. Tam jest bar, taki polowy, motory się parkuje i później w środku, czyli w tym koloseum, tak można powiedzieć, o tu za tym jest scena, ognicho, tam się będzie siedziało wokół namioty.
Chodź, idziemy. Scena.
Więc zobaczymy, co się będzie działo.
Chodź jeszcze raz wejdziemy.
Zlot w Nysie. Dopiero wchodzimy. Gdzie jest Grzesiu? Tu jest Grzesiu. Tu jest Grzesiu, dam mu telefon, niech chwilę mnie nagra.
Pokaż mu moją maszynę, nie?
Maszyny już nagrałem, chodź tu, nie uciekaj, tylko mnie nagraj teraz. O, żebym ja tu był.
To jest Arek Więckowski.
Dobra.
Do baru czy do sceny?
Co?
Do baru czy do sceny? Bo tam jest scena, tam ktoś z baru.
Nie wiem. Chodźmy tymi.
No, scena, no scena, tam idziemy na scenę.
Ale czekaj, to, to może to dla artystów jest.
No, chyba nie. Scena, no to nie wiem. To my jesteśmy artyści.
Jakieś... Nie, bo to są jakieś te... Zamczysko. O, czyli tu będzie cała impreza.
No i tam... E...
Tu będzie koncert. A tu będzie wieczorem impreza przy ognisku.
Chodź im.
Zobaczymy, czy zostaniemy, czy nie.
Nie, nie masz namiot?
A tam namiot. Mało tu namiotów stoi? Namiot.
Spytaj się kogoś, czy możesz z nim spać.
Na imprezie, na imprezie motocyklowej ty namiot potrzebujesz.
<laughs> Na, mis na misia.
Teraz skręciliśmy na bar. O, jakiś zamczycho. Dobry. O, i klimatyczny, piękny bar.
Ten to bar to jest fajny. Normalnie to jest bar.
Klimatyczny.
No, klimatycznie, powiem ci, że rewelka.
Tylko nie wchodź za bar.
Nie no.
Ale fajny chłodek w tych podziemiach.
No. To jest.
Mistrzostwo świata, tu podejrzewam odpalą później te lampy. No będzie fajnie. Mistrzostwo. No Daniel, coś dla ciebie. Patrz, jakie fajne hełmy. No i to już jest taki sprzęt retro bardzo. Fajna sprawa. A tu harlejaszki. Klasyczki. Elegancko. Miejsce do robienia irokezów.
Tak, takie wiesz, no ale to jest pretekst, to wiesz, żeby obniżyć.
Bawimy się. Jest naprawdę fajnie. Daniel, dla ciebie następna gratka. Patrz, taki Amerykaniec. W ogóle fajne tu stoją te, ale ten klasyka, co?
I słuchajcie, prawdziwe motocyklowe W C. Właśnie do niego zmierzam. No klasyka. Oczywiście tu wszyściutko. Maszyny jeszcze tam za zakrętem. Później nagram. O, fajne sprawy. W każdym razie idę tutaj. O, wszystkie maszyny. Jedna, druga strona. Tu bar. Słuchajcie, klimatyczne miejsce. Jakieś ruinki. Piękna sprawa. Polecam Nysa. Pod samym Opolem. Pod samym Opolem. Witam weterani tutaj.
Hello.
Słuchajcie, warto przyjechać, corocznie się odbywa.
Ej! Do góry! Do góry! Gdzie idziesz? Do góry! Tam jest wejście! Do góry!
Widzicie, humor też jest. Świetna sprawa. Parę kilosów od Opola. Jakieś ruinki. Te sprawy, no i tam wchodzimy do Koloseum już. No świetna zabawa, zespoły grają. Maszyny niesamowite. Polecam.